Koniec drukowanego słowa, śmierć tradycyjnych gazet, rynkowa rewolucja. To tylko niektóre złowróżbne dla wydawców proroctwa, które pojawiły się po prezentacji najnowszego elektronicznego gadżetu. Wyprodukowane przez słynną firmę z jabłuszkiem w logo urządzenie to połączenie biblioteki, komputera, telewizora i odtwarzacza muzycznego w jednym. Czy rzeczywiście wstrząśnie rynkiem? Jan Ciszewski.
Śmierć prasy i książek drukowanych na tradycyjnym papierze wieszczono od dawna. Teraz do ataku przystępuje nowy gracz.
Just like this.
Steve Jobs jest przekonany, że jego najnowszy produkt doprowadzi do rewolucji.
And we call it the iPad.
Daliśmy mu nazwę iPad.
Let me show it to you now.
Pozwólcie, że wam go pokażę.
This is what it looks like.
Na 10-calowym ekranie można nie tylko czytać gazety i książki, ale też surfować po internecie, oglądać filmy, edytować teksty i oddawać się wirtualnej rozrywce.
Because I carry newspapers.
Noszę ze sobą gazety, telefon, komputer, muzyczny odtwarzacz. To trochę wkurzające. Teraz będzie dużo prościej.
Bariera to wysoka cena. W najtańszej wersji iPad kosztuje $500. Na razie.
Spadek cen na pewno będzie, bo to się zawsze wiąże z wprowadzaniem nowych produktów.
Taniej będzie też dzięki coraz większej konkurencji. Na rynku już można kupić kilkanaście tego typu urządzeń. Czy jak wieszczy jeden z dzienników, oznacza to koniec tradycyjnego druku? Według ekspertów niekoniecznie. Choćby dlatego, że kolejne elektroniczne gadżety nie zawsze okazują się tak fantastyczne, jak sugeruje reklama.
For a lot of people that feel the laptop has a lot more functionality and doesn't have some of the drawbacks of this device, well, you can drop this fairly easily.
Wydaje się, że dla wielu ludzi zwykły laptop to rozwiązanie dużo bardziej funkcjonalne, choćby dlatego, że ma ochronę ekranu.
Do tego dochodzi sentyment milionów czytelników do szelestu i zapachu staromodnego papieru. Tego elektronika oddać jeszcze nie potrafi.
Papier dla Polaka jednak ma znaczenie zasadnicze. Zawsze mówi się, czy masz to na papierze, prawda? Czy masz na to jakiś papier. To jest podstawowa rzecz.
Dlatego na razie pogłoski o śmierci druku wydają się nieco przesadzone. Jan Ciszewski, Panorama.